Jak? Masę ludzi.
No masę ludzi, jeszcze jakieś 15 minut do rozpoczęcia marszu, no to już jest jakieś pół tysiąca osób, no zobaczymy, jak to się skończy. No jest pozytywna bardzo atmosfera, będzie gęsto na pewno tutaj pod ratuszem dzisiaj. Myślę, że rządzący nie spodziewają się, że tyle osób może wyjść na ulicę w proteście przeciwko cenzurze.
Będzie spokojnie?
Będzie spokojnie, jest policja umundurowana, policjanci nieumundurowani, mam tutaj swoją służbę porządkową, więc na pewno nic się nie wydarzy.
Więc tutaj jest ławeczka, są petycje tylko osoby pełnoletnie, tak? Bezpiecznych przedmiotów, materiałów wybuchowych i tym podobnych.
Czy mogę prosić o wypowiedź, dlaczego pan protestuje?
Protestuję przeciwko ciemiężeniu internetu.
Uważa pan, że będzie w związku z ustawą ACTA właśnie?
Tak, będą prześladowania.
To nie jest spacer, jesteście tutaj, to jesteście zobowiązani do krzyczenia, tak? No to jedziemy! No to jedziemy! Do nas matole!
Precz z cenzurą! Precz z cenzurą! Precz z cenzurą! Precz z cenzurą!